Cześć, witam serdecznie w 56. odcinku serii z moimi polskimi płytami. Słuchajcie, bohaterem tego odcinka jest nie tyle wokalista, ile legendarny już dzisiaj aktor Piotr Fronczewski, który w latach 80., na początku lat 80. razem z legendarnym, wspaniałym kompozytorem muzyki przeważnie, przede wszystkim filmowej Andrzejem Korzyńskim stworzyli postać Franka Kimono. Franek Kimono, pod tym pseudonimem Piotra Fronczewskiego ukazały się dwie płyty. Debiutancki pierwszy Franek Kimono, który będzie omawiany. Tak ta płyta wygląda. I druga płyta, której nie mam, to płyta Na progu raju. Ta płyta jest kultowa. Polecam ją na każdą dobrą imprezę. Natomiast tutaj jest jeszcze jedna ciekawostka, że jest to pierwsza płyta wydana przez legendarną firmę Arston. Wydanie jest kompletne, z taką wkładką, z tekstami, a w środku mamy klasyczny Arston ALP 001, czyli pierwsza płyta wydana przez Arston. Tutaj takie klasyki jak Pola Monola plus Coca-Cola, czy słynny King Bruce Lee Karate Mistrz. To miał być pastisz, to miał być taki kabaret i powiem wam szczerze, że im się to naprawdę udało. Ta płyta do dzisiejszego dnia cieszy się wśród fanów naprawdę dość dużym wzięciem. Jest nawet niestety reedycja tej płyty, natomiast tutaj mamy pierwsze wydanie Arstonu, które dużo lepiej gra od współczesnej reedycji. No i okładka niestety została zmieniona. Ten pas, który tutaj jest, jest niestety czerwony i na czerwono jest Franek Kimono. W pierwszym wydaniu ma być na biało. Polecam każdemu, bo to jest naprawdę, to są takie teksty, z których można się pośmiać. Płyta jest bardzo humorystyczna, po prostu wesoła. No i dzisiaj to już klasyk.